Na początku każdego zdania. Nawet jak tego nie powiem, to musicie sobie dopowiadać, że wszystko to, co mówię, to jest moim zdaniem, ok? Siema. Wejdziemy sobie na hardcora i musimy zająć się cementem dzisiaj. Ten odcinek jest czwartym filmem z projektu Pszczoła, którego zwieńczeniem będzie odcinek piąty serii Hardcore. Różni się on nieco od poprzednich, bo ma bardziej formę podcastową. Ze względu na zbieranie dużych ilości piasku i żwiru niezbędnych do projektu, miałem dużą możliwość rozmawiania z widzami podczas streama na tematy krążące wokół szkoły, studiów i edukacji. Jeżeli masz ochotę uczestniczyć w takich dyskusjach, to gorąco zapraszam na strumyki na Twitch T V slash levyofficial. Link znajdziesz w pierwszej linijce opisu. Zbieraniem piasku i żwiru, a dokładnie dużych ich ilości. Zobaczmy sobie, ile dokładnie, mam to gdzieś tu zapisane. Teraz musimy zabrać się za zdobycie tak, brązowego barwnika, dwudziestu siedmiu staków wełny żółtej, trzydziestu staków piasku, trzydziestu staków gravelu, no i w międzyczasie żelazo będzie nam się zbierało, a żelaza potrzebujemy trzydzieści pięć staków i czterdzieści sztuk. Także dużo fest. Czy dzisiaj zdążymy wszystko? W godzinkę? Nie wiem, choć się domyślam. Zaczniemy sobie od zebrania może wełny z owieczek moich tutaj, które są. A, okej, one nic jeszcze nie zjadły. Ta mała ciągle je. Zabiera rodzicom trawę i, <laughs> i co? I rodzice łysi. To niech one sobie ładnie jedzą. Zwiększymy sobie jednak w ten sposób, a tutaj damy dziesięć chunków. O, i to będzie git, bo one sobie tam będą jeść, a my tego nie będziemy musieli widzieć. Pokczam? <laughs> Mam nadzieję, że to tak działa. Zróbmy sobie na hełmie respiration. Dobrze pamiętam? Tak, respiration potrzebujemy. Wykopmy sobie to z poprzedniego odcinka. Ile wypadnie? Trzy. Pokczam. Musimy sobie znaleźć jakiegoś łebka, który nam to sprzeda. O ile w ogóle takiego mamy. Aqua Affinity. To już posiadam. Skoro nie mam tutaj łebka od Respiration, to musimy sobie go załatwić. Potrzebujemy na pewno jeszcze łóżko jedno. Dwa to róbmy w sumie. Oj, nie tutaj chciałem, tylko tutaj. No kurczę. Tutaj. Zróbmy sobie sześć chlebków, które im rzucimy zaraz. No i jeszcze ten villager będzie musiał dorosnąć. No dobra, to na razie się zajmiemy piaskiem w takim razie. Piasku potrzebujemy trzydzieści staków, czyli pełen shulker box i jeszcze trochę. Okej, tutaj już sobie będą działać z młodymi tymi, a my za ten czas pójdziemy... Tylko właśnie, trzeba by było to naprawić trochę, co? Weźmiemy sobie w takim razie teraz shulker boxa, to był ten. Wypełnić musimy i jeszcze dorzucić trzy staki. Polecimy sobie gdzieś w tamtą stronę raczej. W sumie tutaj możemy, tak jak ostatnio, tutaj też zbierałem piasek. Tą górkę możemy rozkopać. Dajmy sobie shulker boxa tutaj i możemy zacząć kopać. Co tam, widzowie? Zaraz się wakajki kończą, co? Lipa trochę, do szkoły trzeba wrócić. Słyszałem, że w jakichś szkołach mają wprowadzać już e, czterodniowy system, nie? W sensie, że cztery dni nauki i trzy wolnego. W sensie nie, że dwa wolnego i jeden na jakieś tam dodatkowe. Takie, też o tym słyszałem. No, ponoć gdzieś tam już wprowadzili, e, w sensie wprowadzają w tym roku za granicą. A, tylko za granicą, tak? Myślałem, że i za granicą, i w Polsce.
Bo wiem, że w Holandii e, też chyba albo już wprowadzili, albo wprowadzają. Myślałem, że w Polsce też. Może źle słyszałem. Ja dopiero do pierwszej technikum idę. PogChamp. Fajnie, fajnie, fajnie. Powodzonka w takim razie. Technikum jest spoko, ale też nie zawsze. No, <laughs> ja byłem w technikum. Drugi raz bym nie wybrał technikum, ale nie było aż tak źle. Technik programista. O, P O G. To actually może być ciekawsze, bo technik informatyk, przynajmniej w tej szkole, w której byłem, o której tyle już opowiadałem, no to, no to tak średnio jest ze zdobywaniem wiedzy. Tam, kurczę, trzeba mieć farta do nauczycieli. Znaczy chyba na każdym kierunku tak jest, nie? Trochę, że trzeba mieć farta do nauczycieli. Muszą umieć dobrze, że tak powiem, sprzedać wiedzę, nie? Przekazać, o, bardziej. Bo ci, co mi się trafiali, to był albo typ, który poszedł na nauczyciela nie po to, żeby uczyć stricte, tylko po to, żeby płacić swojej firmie mniejsze podatki za to, że poza prowadzeniem firmą ma jeszcze, jest jeszcze nauczycielem. Także tak, to był jeden z nich. Inny zajmował się naprawianiem ekspresu na lekcjach, także też PogChamp. Można było sobie nic nie robić i patrzeć, jak naprawia ekspres i pije kawkę. Kto tam jeszcze był? Była pani, która nie za bardzo ogarniała czytanie nazwisk, no i ogólnie nie za bardzo ogarniała, ale jednak była nauczycielką, także tak. Kto tam jeszcze był? Próbuję sobie teraz przypomnieć wszystkich nauczycieli. O, był jeden, co wysyłał nas do innej sali, do nowej sali, nowo powstającej, żebyśmy tam montowali okablowanie i inne rzeczy, routery jakieś na ścianach i tak dalej. Też fajnie. D- darmowa siła robocza tak zwana. No i co? I siedmiu dyrektorów, nie? Którzy byli łasi na kasę i no tak to jest, no. Ale na kierunku programisty imo może być ciekawie. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, nie? Jak jesteś zajawiony w programowanie, to imo koks. To fajnie. Jak masz takie zainteresowanie, to zawsze warto sobie taki kierunek obrać. Tylko uważaj na to, żeby szkoła ci tego zainteresowania nie odebrała, nie? Także nawet jeżeli w szkole byś się zaczął nudzić, to po prostu olej naukę w szkole, tych konkretnie rzeczy, które cię interesują i ucz się na własną rękę. To ci o wiele, wiele więcej da niż papierek technik, programista. Bo będziesz miał większe doświadczenie, jak będziesz sam się uczył. Lepsze to niż żebyś stracił zainteresowanie tym, co lubisz, nie? A jaki miałeś najdłuższy dzień? W sensie zaczynasz o ósmej i kończyłeś o... Tam nie miałem aż tak źle, bo tam miałem najdalej do piętnastej trzydzieści albo piętnaście. Nie, piętnaście miałem w gimnazjum. piętnasta piętnaście kończyłem w gimnazjum. Chyba piętnasta trzydzieści wydaje mi się. No, coś z tych dwóch godzin. Także nie miałem aż tak źle jak niektórzy, że tam siedemnasta czy coś, ale no w domu byłem i tak y, trochę po siedemnastej, no bo autobusy, bo ja dojeżdżałem ogólnie do szkoły tam w Zielonej Górze, nie? To autobusy miałem co nieco parę minut, tylko co bardziej parę godzin, tak co półtora godziny na przykład. No i to już mi zabierało tak naprawdę od szóstej do siedemnastej. No czyli w zasadzie, mimo że w szkole byłem te osiem godzin, w sensie osiem, no od ósmej do tej piętnastej, to siedem godzin, tylko że osiem czterdziestopięciominutowych lekcji, no to plus jeszcze dojazdy, to tak naprawdę mi zabierało jakieś jedenaście godzin, nie? Dlatego później przeniosłem się do szkoły tej w moim mieście i, i dzięki temu traciłem tylko siedem godzin, a nie jedenaście. I też dzięki temu zacząłem w sumie bardziej się rozwijać na tym, Twitchu i w montowaniu i tak dalej. Zacząłem się uczyć tych rzeczy, które mnie zaczęły interesować. Do szkoły tak naprawdę robiłem sobie zdjęcia książki i sobie czytałem na lekcjach. To była główna rzecz, którą <laughs> robiłem. I to się sprawdzało u mnie, bo mogłem się czegoś nauczyć, mogłem się dowiadywać jakichś rzeczy, które lubię i tak dalej, a nie musiałem się męczyć na lekcjach tym, czego i tak nie użyję. No i zdałem sobie swobodnie i zdałem maturkę. Do egzaminu zawodowego nawet nie starałem się, no bo tam, tak jak opowiadałem już, zdobyłem jeden punkt za styl, czyli za wyjęcie dysku z koperty. <laughs> Ale za to widzicie, no jestem teraz montażystą, nie? Twórców YouTube'owych. Ja potrafiłem mieć podstawówce od siódmej czterdzieści pięć do siedemnastej trzydzieści, to jest masakra. Nie wiem w ogóle, co za dzban musiał wymyślać plany lekcji, żeby dzieciaki miały przed ósmą zaczynać zajęcia. To jest chore w ogóle, nie wiem. I w ogóle kończenie po piętnastej to jest też, nie wiem, w podstawówce tym bardziej. Jak tak można w ogóle dziecku zrobić? To jest takie, nie wiem, rujnowanie życia po prostu już za młodu. Monka giga, dalej niż do piętnastej, a co dopiero w ogóle siedemnasta. Trzeba być takim bałwanem, <laughs> że tak ładnie powiem, co trzeba mieć w głowie, żeby dawać takie godziny dziecku. Tym bardziej, że wiecie, pod tym względem to akurat chodzenie do pracy jest lepsze, bo do pracy idziesz na osiem godzin, ale dostajesz za to pieniądze, a do szkoły idziesz na więcej niż osiem godzin, w sensie tracisz więcej niż osiem godzin, bo pewnie wracając do domu jeszcze masz zadania domowe, co jest w ogóle już głupotą totalną i tracisz sobie dużo czasu, ale nie dostajesz za to pieniędzy. Tak to jest. Ja od ósmej do szesnastej pięć to było najdłużej. Po ósmej jeszcze mózg nie pracuje dobrze, czy tam gdzieś. Taka jest prawda. O poranku, w sensie o poranku, po przebudzeniu, zwłaszcza w takich porach, dzieciakom nie pracują tak głowy jak powinny, jakby to było oczekiwane. Jest jakiś numer cały czas do mnie dzwoni, tak zwany konsultant wirtualny. Lekcje nie powinny się zaczynać tak wcześnie, bo ogólnie dzieciakom, w sensie dzieciakom i młodzieży oczywiście, żeby nie było, że ten, melatonina wytwarza się w późniejszych godzinach niż później, nie? Bo później się to zmienia, zegar biologiczny. Przez to dzieciakom jest trudno pójść spać o normalnej porze, żeby spać osiem godzin. Także szkoła powinna być najwcześniej w ogóle na dziesiątą, żeby móc cokolwiek zapamiętać. Ósma dla mnie w porze, przed tą godziną nie. Nie no, przed ósmą na pewno nie, ale ósma jest o tyle słaba, że żeby pójść na ósmą, to trzeba wstać o jakoś siódmej albo niektórzy nawet o szóstej. Tak to nie powinno wyglądać, no bo nic się dzieciaki nie nauczą. Będą się tylko męczyć w szkole. Pierwsza lekcja W F, ostatnia W F też jest słabo. W F to w ogóle powinien być osobny, specjalny dzień na zajęcia wychowania fizycznego i powinni czegoś faktycznie tam uczyć, a nie macie piłkę, pokopcie sobie. To się wiadomo, kopanie w piłkę spoko do integracji, nie? A to bardziej po prostu powinny być piłki dostępne tako do pokopania na przerwie. Ten system jest o tyle słaby, że to jest ten pruski system nauczania, nie? Sobie wymyślili taki system od ósmej do tam tej piętnastej czy szesnastej, siedzą przez osiem godzin w ławkach z małymi przerwami i uczą się, jak być dobrym pracownikiem po prostu w fabryce, nie? Bo ten system powstał po to, żeby ludzie się nie wychylali, żeby byli wszyscy w rządku ładnie i żeby każdy był taki sam i każdy ładnie gęsiego szedł do pracy, do, do fabryki, a później szedł do domu i najlepiej oglądał telewizję państwową, która będzie mu mówić, że Jest koks. Wszystko się zmienia, widzowie. Wszystko cały czas się zmienia poza systemem edukacji. Mistrzostwo po prostu. Szkoły mają ułożone ławki tak jak w fabrykach. No dokładnie. Właśnie o tym mówię, no. Bo właśnie w tym celu powstała szkoła, żeby od dziecka przyzwyczaić, że siedzi się w ławkach przez ileś tam godzin, później idziesz do domu, odpoczywasz i następnego dnia wracasz i robisz to samo w kółko. Chodzenie spać dwudziesta druga i wstawanie sześć, szósta jest G. To prawda, ale też trzeba pamiętać, że pójście spać o dwudziestej drugiej nie dla każdego jest w ogóle możliwe, nie? W sensie w wieku e, dojrzewania, kiedy właśnie ten zegar biologiczny się przesuwa i melatonina wytwarza się nie o tam dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, tak jak u dorosłych ludzi, tylko właśnie się przesuwa i wytwarza się tam o północy albo o pierwszej, no to przecież pójście spać o dwudziestej drugiej jest no dosłownie niemożliwe, nie? Strasznie ciężko jest zasnąć w takim momencie. No i przez to są niewyspani, bo idą spać zanim w ogóle melatonina się będzie wytwarzać, albo idą właśnie jak się melatonina wytwarza, czyli o tej północy, czy tam pierwszej. Jak tam? Yy, dobrze, dobrze, tak ogólnie. Tak sobie powoli wracam do streamowania. Teraz trochę przerwy miałem, bo problem z kompem miałem i to taki mocny, bo blokopompka w chłodzeniu wodnym mi się popsuła i no komputer chwilę pochodził. Maksymalnie chyba wytrzymał trzy minuty, nie, pięć minut chyba, bo sobie nastawiłem timer. pięć minut chyba wytrzymał, bez odpalania przeglądarki, czy tam gry, czy czegokolwiek i się wyłączał sam, bo się przegrzewał. Straszna lipa, no. No i szukałem tam sposobów, czy to może przez pastę termoprzewodzącą, przez, nie wiem, jakieś wiatraczki i tak dalej. Aż w końcu stanęło na tym, że, że się okazało, że blokopompka po prostu się zepsuła. W sensie tak obstawiam, bo wymieniłem na radiator, który miałem z procesorem kupiony i zaczęło działać już normalnie. Właśnie przez to dwa razy musiałem pastę wymieniać. Na początku myślałem, że to tylko przez pastę i specjalnie kupiłem lepszą pastę, więcej zapłaciłem, wszystko ten. Wymieniłem sobie pastę, zakładam i dalej się wyłącza. A jeszcze parę dni przed tym wyłączaniem, takim, że już w ogóle nic nie mogłem zrobić, miałem taki problem, że monitor mi padł drugi i myślałem na początku, że to problem z kartą graficzną w ogóle. Jezu, to było takie zamieszanie. Tyle rzeczy normalnie przeszukałem, co mogło być problemem, bo tutaj myślałem, że karta graficzna, później myślałem, że tylko jakieś złącze po prostu nie działa. Później sprawdzałem właśnie te wiatraczki, wymieniałem pastę i tak dalej. No a finalnie wydaje mi się, że to jednak ta blokopompka się popsuła i musiałem wymienić całe chłodzenie procesora, żeby mi się nie spalił w końcu za którymś razem. Finalnie się udało ogarnąć i, i działa lepiej, bo teraz są chłodniejsze temperatury, bo jest jeszcze nowsza pasta, tym razem już tańsza, bo tamta droższa było tylko na jedno użycie, także dobra, Yellow Shulker Box możemy sobie odłożyć, bo mamy już tu full piasku. Tutaj dołożę te dodatkowe trzy i tutaj jeszcze trzy gravelu, nie? Będę musiał dołożyć. No to weźmy się za ogarnianie całej reszty, no bo tak siedzimy, gadamy, a projekcik stoi w miejscu. Ale gadać można jak najbardziej, nadal. Przynajmniej ciekawy odcinek będzie pogadankowy. Pora się chyba przenieść pod wodę. Drzwi sobie jeszcze wezmę. Wleciał film na moim drugim kanale z robienia matury właśnie, także polecam sobie sprawdzić. Normalnie pobrałem sobie arkusz, wydrukowałem i zrobiłem maturkę, więc zapraszam, można sobie zobaczyć, jaki wynik osiągnąłem po dwóch latach przerwy od szkoły. Matura to jest bzdura trochę. No jakby sama nazwa już, egzamin dojrzałości. Co ma wspólnego jakieś zadanka, jakieś tangensy z dojrzałością? No, chyba wiadomo. A propos matury, chciałbym tylko przypomnieć, że ostatnio na moim drugim kanale rozwiązywałem tegoroczną maturę po dwóch latach od skończenia szkoły. I jeżeli chcesz zobaczyć, jak mi poszło, to zapraszam do pierwszej linijki opisu. Jeszcze się zastanawiałem, czy nie zrobić matury z polskiego, ale to już, to już jest trochę więcej roboty. W sensie <laughs> mogłoby mi dużo gorzej pójść. Może za rok, tą dwa tysiące dwudziesty czwarty bym zrobił wtedy też z polskiego, bo za rok na pewno będę chciał powtórzyć z matmy też maturkę. A zobaczymy, jak pójdzie. Że osoba wymyśliła tekst, który trzeba było przeanalizować, sama dostała na nim sześćdziesiąt procent. Tak, było coś takiego, nie? Zresztą w ogóle te w cudzysłowie czytanie ze zrozumieniem to jest taki żart, nie wiem, że ludziom nie jest wstyd tego tak nazywać. To ma tyle wspólnego z czytaniem ze zrozumieniem, co nazwa egzamin e, dojrzałości z tym, czym faktycznie jest matura. To właśnie czytanie ze zrozumieniem to jest sprawdzenie po prostu wiedzy na temat języka polskiego. Bo nie ma znaczenia, czy przeczytasz ten tekst, czy nie. Znaczy dobra, ma znaczenie, czy przeczytasz, czy nie, bo jednak y, trzeba się na nim wzorować, ale zadania, które tam są, nic ci to nie da, jeżeli zrozumiesz tekst. W sensie zrozumiesz tekst, wiesz, co tam było napisane, nawet zapamiętasz go całkowicie, nie? Będziesz umiał powtórzyć z pamięci. Nic ci to nie da. Musisz znać, jak to zdanie jest zbudowane stylistycznie, musisz wiedzieć coś tam, musisz wiedzieć coś tam. Także czytanie z zrozumieniem nie jest tym, za co się podaje. A żeby zdać dziś na jakiś kierunek dobry na studia, to powalone jest. Dlatego większość studiów się nie opłaca, widzowie. Jakby dużo więcej możecie się nauczyć samemu, od razu wam to mówię. Bo jakbym poszedł na studia montażowe, to jeszcze bym był na studiach, w sensie, no jeszcze by te studia moje trwały, a ja nie wiem, czy bym się nauczył tyle samo, co teraz montując samemu i ucząc się samemu wszystkich podstaw montażowych, storytellingu, jakichś sztuczek, jakichś różnych e, trików montażowych i wszystkiego. I raczej bym się tylu rzeczy nie nauczył, co sam się nauczyłem. Tak mi się wydaje, że studia by mi nie dały tyle wiedzy praktycznej, którą mogę faktycznie wykorzystać. Tak jak zresztą Blaszka opowiadał, bo Blaszka był na, znaczy jest chyba dalej, nie wiem, na studiach montażowych, no to opowiadał na jednym streamie, czego tam się uczy, zwłaszcza w pierwszym roku. Pomijając to, że ma też zwykłe przedmioty, jak tam matma, polski jakiś tam, to jeszcze miał, tak, historię filmu, tutaj jakieś coś tam, ogólnie wiedza teoretyczna w dużych ilościach, nie? Tylko że właśnie ta wiedza teoretyczna rzadko kiedy i średnio się przekłada na faktyczne tworzenie, bo zazwyczaj jest to po prostu historia. Jest to coś, co teraz niekoniecznie się sprawdzi, zwłaszcza jeżeli ktoś idzie na studia montażowe, bo chce, nie wiem, montować na YouTube'a albo montować do Netflixa, czy do jakiejś tam programy telewizyjnej i tak dalej, no to niekoniecznie nie wykorzysta całej tej wiedzy do takich rzeczy. Wszystko to będą, rzadko będą to potrzebne rzeczy, o może w ten sposób. Bo też nie chcę nikomu mówić, że studia są kompletnie złe i nie warto na nie iść, chociaż trochę tak uważam, że w większości przypadków, a przynajmniej w większości, czyli tych, o których myślę, bo tam nie, nie badałem wszystkich studiów i nie wiem, jakie są wszystkie kierunki świata, ale w większości lepiej być samoukiem i uczyć się tych rzeczy samemu niż, czy tam oczywiście z internetu, tak jak w moim przypadku montowanie, niż po prostu iść na jakieś studia i męczyć się parę lat z przedmiotami, które, które w ogóle nijak się mają do kierunku, który się obrało, nie? Więc się nauczy człowiek z własnego doświadczenia niż z szkoły, to prawda. Polecam studia z prawa, dzięki Linsewit. No, ale taka jest prawda. No, dużo więcej się nauczyłem na pewno w praktyce, robiąc po prostu, montując, chociażby zaczynając od tych trailerów, które robiłem, aż po pełnoprawne odcinki i teraz montowanie dla większych twórców, niż bym się nauczył na studiach. No, profil liceum to tam jeszcze mało, mało istotna rzecz tak naprawdę, ale lepiej liceum niż, niż technikum. W sensie przynajmniej w moim przypadku, nie? No tak jak już mówiłem, w moim przypadku wolałbym, gdybym miał jeszcze raz iść do szkoły, to bym wybrał liceum, żeby po prostu szybciej zdać tą maturę i mieć wywalone w szkołę, uczyć się własnych rzeczy, tych co, tych co faktycznie chcę robić, nie? A nie tam jakieś pierdoły typu język polski, który tak naprawdę nie jest językiem polskim, tylko jest historią Polski, e, sztuką Polski i tak dalej i wszystkimi tam rzeczami. Na języku polskim ogólnie się mało uczy o języku polskim. Bardziej właśnie o historii, sztuce, nurtach jakichś tam artystycznych i innych takich rzeczach i osiągnięciach Polaków. Ja mam przykład na sobie, że angielskiego z szkoły w ogóle się nie uczyłem, to co umiem angielskiego to gier. To prawda, to prawda. Ja też z gier większość angielskiego co umiem. No takie dziewięćdziesiąt pięć procent bym powiedział tego, co umiem po angielsku, no to z gier, seriali, filmów i, i YouTube'a angielskiego. W sensie, no, bo oglądam w celu nauki montowania chociażby, nie? No, z angielskim akurat tak jest. Zresztą wszystko lepiej, lepiej jest się uczyć swoich rzeczy niż tam się użerać. W sensie warto sobie w trakcie szkoły znaleźć po prostu jakieś rzeczy, które was interesują, ich się trzymać, uczyć się ich, to co wam się podoba, to co wam siedzi po prostu i wywalane w jakieś oceny. Pamiętajcie, że oceny, no raczej w pracy nie będą was pytać o oceny, jakie mieliście. Jedyne, o co mogą zapytać z nauki, no to po prostu o studia, nie? Czy coś tam. Ale raczej, raczej częściej jest patrzone na doświadczenie niż na studia. Bo po studiach macie wiedzę sprzed paru lat. Na studiach uczycie się czegoś, co kiedyś działało po prostu. Teraz też może działać, ale niekoniecznie. Więc na studiach uczycie się wiedzy sprzed paru lat od osób, które uczyły się sprzed jeszcze większej ilości lat. To wam da tyle, że macie jakby przestarzałą wiedzę, nie? Na co wam taka wiedza w pracy? Raczej łatwiej będzie pracodawcę nauczyć kogoś nowych rzeczy. Teraz przykład na montowaniu, nie? Akurat mówię. Nie wiem jak tam w innych różnych tych, ale łatwiej jest na przykład pracodawcę nauczyć kogoś montować w takim stylu, jaki on oczekuje, niż łamać przekonania, które się ma po paru latach studiów. Bo przyjdziesz po paru latach studiów i mówisz, to trzeba zmontować tak, tak, tak i tak. A on ci mówi, ale teraz jest doba internetu i ja chcę to dynamiczniejsze, chcę tutaj takie coś, chcę tutaj takie coś, chcę tutaj takie coś, a ty co? pięć lat studiów czy ileś tam montowania i co? I musisz się od nowa wszystkiego uczyć. Od zera tak naprawdę. Więc tutaj lepiej, lepsze jest doświadczenie po prostu, nie? W takim przypadku, które ja na przykład nabyłem u Torka, montując tak startowo, nie? Nabyłem doświadczenie w montażu właśnie w tym programie, którego chciałem się nauczyć, no i tyle. Na jakie wykształcenie? Brak niższe, średnie, wyższe i T P? No tak, mogą o to zapytać, nie? Ale no na przykład w tym moim przypadku, tak jak mówię dalej, na moim przykładzie, w montowaniu nie zapytałem cię o wykształcenie, tylko bardziej o doświadczenie. I to raczej w wielu branżach pytają bardziej o doświadczenie. Jakbym miał zatrudniać montażystę, no to też bym pytał o jakieś doświadczenie albo coś, no i w razie czego bym sam uczył, nie? A jakby mi przyszedł gość po studiach i mówił, ja się znam, ja jestem po studiach, mam papierek i tak dalej, jestem montażystą, no to taka osoba może iść raczej, nie wiem, bardziej do T V N-u, Polsatu czy coś, no bo pewnie ogarnia, ale, ale niekoniecznie w takim stylu, jaki ja bym oczekiwał wtedy, nie? Ja bym chciał tutaj dynamikę, tutaj jakieś takie przejścia, tutaj jakieś efekciki fajne, a on mi będzie opowiadał, jak to kiedyś było i co, i historię kinematografii mi opowie? No na co mi to? To bym zatrudniał bardziej osobę albo z doświadczeniem, albo bez doświadczenia, po prostu będę ją uczył, nie? Montowanie w taki sposób, jaki ja oczekuję. Podstawy filmu i fotografii. No właśnie, to może brzmieć fajnie, ale dobra, moim zdaniem, bo to oczywiście cały czas, nawet jak tego nie powiem, to musicie sobie dopowiadać, że wszystko to, co mówię, to jest moim zdaniem, okej? Na początku każdego zdania. Dopowiadajcie sobie, że mówię moim zdaniem. No to tak, moim zdaniem <laughs> Te rzeczy mogą być mega ciekawe, ale tylko pod warunkiem, jeżeli osoba przekazująca tą wiedzę będzie to właśnie przekazywała w sposób ciekawy, wartościowy i tak dalej. I dodatkowo, no raczej mało jest osób, które tak właśnie przekażą tą wiedzę, więc lepiej takie rzeczy zainteresować się i samemu sobie poszukać. Wpisać hasło w przeglądarce na przykład, wpisać fotografia podstawy i czytacie sobie artykuły. Jak was jakiś temat zaciekawi, typu dowiecie się, że ważne są trzy elementy, typu, w sensie trzy elementy jakby z aparatu, no wiecie, o co mi chodzi, że przesłona, czas naświetlania i coś tam i ten, nie? No to widzicie, że jest coś takiego, jakaś nowa rzecz, okej, chcę się dowiedzieć więcej na ten temat, wpisuję to hasło w przeglądarkę i czytam kolejne rzeczy, tam znajduję jeszcze kolejne rzeczy i takim sposobem uczycie się dosłownie podstaw, ale od podstaw idziecie w szczegółowość, czyli tak naprawdę dowiadujecie się dużo więcej, niż byście się uczyli na jakichś tam studiach czy gdzieś, po prostu od podstaw wszystkiego i macie kilkanaście lekcji podstaw, później kilkanaście lekcji czegoś tam, w ogóle w jakiejś randomowej kolejności, nie? A tak to uczycie się w takiej kolejności, jaką chcecie, jaką sami sobie wybierzecie, znajdujecie coś, co was ciekawi, no to od razu wstukujecie w przeglądarkę, co to jest i się dowiadujecie, nie? Ja też jakiś efekt ciekawy widzę na jakimś filmie na YouTubie, cokolwiek, jakikolwiek efekt, typu powiedzmy, nie wiem, glitch efekt, nie? Że takie przejście glitchowe. No i wpisuję w przeglądarkę glitch transition i sobie znajduję. Zwłaszcza po angielsku, nie? Wtedy najwięcej jest wartościowych rzeczy się znajdzie. No i wtedy już wiem, jak się robi glitch efekt. Każdą rzecz tak możecie się nauczyć, bo mamy takie czasy po prostu, że w internecie wszystkiego możecie się nauczyć bez jakiegoś większego wysiłku. Sporo fajnych kursów internetowych i nieinternetowych z takimi rzeczami. Prawda. Właśnie, nawet się opłaca znaleźć sobie kurs o czymś skondensowany w paru lekcjach, nawet fizycznie. Specjalnie gdzieś pojechać i chłop wam przedstawi tą wiedzę praktyczną całą wprost po prostu, nie? I wy się dużo więcej nauczycie niż siedząc na studiach, ewentualnie śpiąc na studiach. Wiecie, jak to wygląda sami, nie? Bo chodzicie do szkoły, chodziliście. Kiedy speedruny? No na razie, na razie trochę przerwa od speedrunów. Kiedyś bym se wrócił jeszcze na pewno, zwłaszcza do F S G. Na pewno sobie bym wrócił, ale to jeszcze troszkę. Sub cztery World Record, no wiem, właśnie wiem, bo śledzę sobie te rekordy. Widziałem, widziałem. No ale ja tam nie walczę o rekord, nie? Znaczy ja walczę o, o swoje P B. <laughs> A bardziej for fun to wolę robić, nie? Nie chcę się tam pocić w jakieś te, te kółko z tymi statystykami, gdzie jest lawa, gdzie jest coś tam. Mi się to fajnie po prostu robi, nie? Nie chcę się pocić, bo jak się zacznę pocić, to mi to... Obawiam się, że może mi to zbrzydnąć speedrunowanie, a tego bym bardzo nie chciał. Wolę sobie porobić po prostu for fun, dobrze się bawić przy tym. Także wrócimy sobie na pewno, ale jakoś, jakoś tak luźniej, swobodniej. Ale na razie póki co działam na tym hardkorze sobie. Ale tak czy inaczej, jeżeli cię zainteresuje coś takiego, uważaj po prostu na moment, kiedy może ci to zbrzydnąć, nie? Bo napisałem, że wyczujesz taki moment po prostu, że będziesz miał takie, ale ten nauczyciel tak już zaczyna to monotonnie tłumaczyć, że robi ci się to nudne po prostu. Jeszcze zahacza o tematy, które cię nie interesują. Typu tam omawia jakąś coś tam, coś tam, coś tam i nagle przechodzi do jakiegoś tematu, który jest mega nudny. To po prostu to olej wtedy i zacznij sobie w domu szukać tematów, które cię interesują na przykład. Może akurat cię zainteresuje te jakiś tam konkretny typ fotografii, typu portretowe albo jakieś tam jeszcze inne. Albo na przykład będziesz chciał robić fotografie ślubne, no to też po prostu Posprawdzaj, jak to tam wygląda, jak to się robi, poucz się trochę po prostu na własną rękę i myślę, że ci się wtedy to dużo bardziej spodoba. I dodatkowo od razu zawsze jak się będziesz uczył, to w międzyczasie praktykuj to. W sensie testuj to, czego się nauczyłeś. Bo na przykład w szkołach też się mogą trafić nauczyciele, którzy jak zobaczą, że dziecko się stara, że mu się podoba jakiś przedmiot, to faktycznie będą z nim tak współpracować, że jeszcze bardziej mu się spodoba. Ale są tacy nauczyciele, którzy po prostu brutalnie likwidują w dziecku jego zainteresowania. No po prostu prowadzą w kółko cały czas tak samo i niczym się nie interesują, nie? I profesorowie też tacy są. Niektórzy. Nie, nie mówię, że wszyscy, nie? Bo wiadomo, że nie wszyscy, ale jest dużo, z opowieści oczywiście mówię, osób, które były na studiach, no bo ja nie byłem. Są profesorowie, którzy po prostu przychodzą, omawiają temat i idą. I tyle, nie? Nie mają jakiegoś omawiania szczegółowego, jakiś, że podchodzą jakoś bardziej personalnie do uczniów czy coś. Tylko po prostu przedstawiają to, co mają przedstawić i koniec lekcji, do widzenia. Pozdrawiam cieplutko. Raczej właśnie jak jest osoba, która, która faktycznie jest bardziej z pasji nauczycielem, czy też przekazywaczem wiedzy profesjonalnym, no to na pewno dużo więcej się nauczycie u takiej osoby niż u klasycznego nauczyciela czy profesora. Także trzeba po prostu trafić na dobrą osobę, no to już jest R N G. A jak się nie trafi, to po prostu działać na własną rękę. Mamy gravel i piasek zdobyty, także jutro zajmiemy się brązowym barwnikiem, czyli będziemy musieli znaleźć dżunglę oraz dwadzieścia siedem staków wełny żółtej.